Siema, ja jestem Pawleep, witam Was w kolejnym odcinku trików na hulajnodze, odcinek 8. Dzisiaj będę próbował whipa. I zapytacie się, czemu <laughs> jestem w kurtce i czapce i czemu nie było 2 dni odcinka z trików. Bo po prostu było zimno, padało, dzisiaj też jest zimno, ale postanowiłem, że wam nagram. I dobra, my przechodzimy już do prób whipa, bo jeden widz prosił w komentarzach, żebym próbował na odcinku whipa, więc przechodzimy już do whipów. Dobra, to był chyba dziesiąta próba. I jeszcze zrobimy chyba albo 10, albo 15 prób, żeby odcinek nie był za krótki. I jeszcze na końcu będzie mały bonus, więc dobra, kolejne 10 albo 15.
No to nieźle. O, to się nie liczy. Dobra. Już jestem strasznie zmęczony po tych chyba 20 próbach. Może zrobię jeszcze 5 i przechodzimy do tak jakby drugiej części odcinka.
Nie wiem, czy to był piąty, czy szósty, ale dobra. Już totalnie jestem zmęczony. Mam słabą kondycję. I dobra, przechodzimy do drugiej części odcinka. Ok, i bonusem tego odcinka jest hulajnoga elektryczna. Jest to Xiaomi M365. I dobra, od razu przejdę do specyfikacji. Jest nowy licznik, bo w M365 zwykłej teraz już chyba nie są dostępne te hulajnogi, ale był wymieniany licznik. Jest tryb, licznik jest od hulajnogi Xiaomi Mijia, czy no tak, Xiaomi Mijia M365 Pro. Jest tryb Eco, tryb Drive i tryb Sport. Jest wgrany soft polepszający osiągi. Między innymi przyspiesza szybciej, prędkość jest większa niż w oryginalnej hulajnodze. Wspornik do błotnika był kupiony na stronie, w ogóle był kupiony w sklepie Mija Serwis i mają tam dużo części do hulajnóg. Jest też taka jakby nakładka na nóżkę, żeby się nie rysowała. Trzeba będzie ją niedługo wymienić, bo już się starła. No i wspornik, żeby się nie machał błotnik, tak jak się macha bez. Więc polecam Mija Serwis, bo no praktycznie mają wszystkie części do tych hulajnóg. I dobra. W sumie nie mam już co mówić. Hulajnoga jeszcze raz to Xiaomi M365. Mam jeszcze drugą, czyli M365 Pro. Ma wyższą kierownicę, szerszy podest i mocniejszy silnik. I dobra. Dam wam linki do hulajnogi albo w ogóle do hulajnóg Xiaomi, bo M365 już są mało dostępne. Hej.
<laughs> I wrzucę wam też linka do strony Mija Serwis, tam gdzie są wszystkie części kupione. A i jeszcze jedno, kierownica była wymieniana, tylko nie wiem, gdzie była kupiona, <laughs> tego wam nie powiem, bo tamta się po prostu połamała. I dobra, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. I widzimy się na live'ie albo odcinku z trików na hulajnodze. Więc siema.